Siema, z tej strony Mroowa, witam was w takim, nie wiem, audiologu, filmie informatywnym, nie wiem jak to nazwałem. E, wiem, że mam coś wam do powiedzenia, bo jak zresztą pewnie zauważyliście już od tygodnia bodajże idealnie jak teraz to publikuję, to chyba mija tydzień albo tydzień, jeden dzień, no coś koło tego. E, nie pojawił się żaden film na moim kanale i, i nie wiem, już raz się to tak raz... Boże, już zapętliłem się. Raz już coś takiego się zdarzyło na dużo dłużej, tym razem to będzie na jakiś, no nie wiem, no do poniedziałku, wtorku. I teraz dlaczego? Otóż e, ostatnio temperatury na moim komputerze dosyć mocno skoczyły, a szczególnie na e, moim procesorze, no i stwierdziłem, że muszę go przeczyścić. I wiecie, wyjąłem radiator, coś tam zacząłem go czyścić i tak dalej. I zobaczyłem, że łopatki jednego z górnych wentylatorów spadły po prostu na sam dół obudowy. Pozdro, po prostu świetnie. No i pomyślałem, no to przez to, ale no dobra, już tam wyczyściłem radiator, nałożyłem pastę i tak dalej. A że jestem troszkę leniwy, to nie chciało mi się wyjmować yy, całego kompa i tak dalej, żeby to zrobić tak w pełni poprawnie. I moja karta graficzna cały czas była wpięta do prądu, a wyjęta z soketa P C I Express. No i chcąc przesunąć komputer do siebie, pociągnąłem go. Karta jakimś cudem, właściwie do tej pory tego nie rozumiem, podleciała do góry na maksymalną długość kabla, została przez niego ściągnięta takim łukiem i walnęła w kant obudowy. Pomyślałem, grubo, no nic. Włożyłem kartę do kompa, kompa skręciłem, złożyłem i tak dalej. Eee, uruchomiłem go, zaczął pikać speaker. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to jest takie śmieszne urządzonko w komputerze, które jeżeli pika, to jest źle i, i to oznacza, że jakaś część komputera się popsuła. No i tak naprawdę wtedy już na dziewięćdziesiąt dziewięć procent byłem pewien, że rozjebałem kartę. No i zacząłem patrzeć na to, czytać, co dokładnie znaczą jeden długi, yy, jeden długi dźwięk, dwa krótkie. Okazało się, że tak jak przypuszczałem, jest to karta graficzna. Kartę graficzną miałem od Gigabyte'a zakupioną w Komputroniku. No i poszedłem do nich, oddałem na reklamację. Okazało się, że na reklamację będę czekał dwa miesiące. Także wiecie, teraz to jest, znaczy dwa miesiące. Powiedzieli mi, że to jest około jednego miesiąca y, roboczego. No, czyli w praktyce dwa, no trochę przesadzam, ale no na pewno długo. No i pomyślałem, że tak naprawdę no dostanę tą kartę, nawet właściwie nie wiem, czy reklamacja jakby to zaliczy, bo to jest <laughs> dosyć scumbagowy przypadek, ale no nic, jak zaliczy, to będzie fajnie i tak naprawdę to ją chyba sprzedam. I teraz jeżeli ktoś by się interesował, jaką kartę kupiłem, to kupiłem yy, Chwilka, Radeona R dziewięć dwieście siedemdziesiąt X. Ona kosztuje siedemset dwadzieścia złotych od M S I. No i myślę, że ona będzie dobrym zamiennikiem już trochę starego mojego Radeona siedem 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 zero H D. No i to tak naprawdę chyba na tyle, jeszcze nie wiem co tam, yy, może nie wiem, jeszcze powiem, że jak, yy, dostanę tą kartę, to właśnie przesyłka jest na mm, poniedziałek, bodajże wtorek. Jakimś cudem może dostanę ją w sobotę, ale szczerze wątpię, bo kurier niby działa w sobotę, ale wiecie jak to jest, zawsze tam im się dupki nie chce ruszyć, no ale no nic. Dobra, mm, to jeszcze chciałem powiedzieć o tym, co może będę robił potem na kanale. No oczywiście Metal Gear Rising spróbuję ogarnąć jakoś dosyć szybko, żeby to s-, trochę nadrobić tak naprawdę. Oprócz tego Guild Wars i, i, i Battlefield oczywiście oraz SimCity to będą takie trzy gry, które raczej będę tak głównie ciągnął. Mm, mam już jedną grę do, e, Let's Play, Let's Play Free to Play i to jest Tera. Jeżeli nie znacie, to was zapoznam. No i myślę, że tak naprawdę w następnym tygodniu już wystartujemy z, bez problemu z tą, z tymi seriami wymiany, wymiani, Boże, już nie umiem mówić, przepraszam. No z seriami, które przed chwilą, e, powiedziałem o nich. Dobra, także dzięki wielkie za oglądanie, jeszcze dzięki wielkie za cierpliwość, jeżeli <laughs> nadal ze mną wytrwaliście. Filmy zaraz się pojawią, znaczy nie tak zaraz, ale no mam nadzieję, że wytrzymacie. Dzięki za, wy-, za wyrozumiałość i siema. Jak to się zatrzymuje?